Jeśli myśleliście, że zwykłe uniwersum Marvela jest niebezpieczne, poczekajcie, aż zobaczycie to. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top dziesięć najmroczniejszych alternatywnych osi czasu Marvela. Każdego tygodnia czekają na Was nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. W tym odcinku przyjrzymy się najbardziej ponurym, równoległym wszechświatom Marvela. Numer dziesięć. House of M. Ta limitowana seria od Briana Michaela Bendisa przedstawia alternatywną rzeczywistość stworzoną przez Scarlet Witch. W niej mutanci rządzą światem, w którym ludzie są postrzegani jako obywatele drugiej kategorii. Magneto, znany tam jako Magnus, ma władzę razem ze swoimi dziećmi u boku, Quicksilverem i Scarlet Witch. Mimo że świat nie wydaje się być taki zły dla mutantów, nie wygląda, żeby działał dobrze dla niezmutowanych. Choć w końcu wszystko wraca do normy, kwestia Scarlet Witch, No More Mutants zdziesiątkowała populację mutantów w głównej ciągłości Marvela. Numer dziewięć. Earth X. Earth X to dystopijna oś czasu, na której widać wiele zmian po tym, jak Black Bolt wypuścił na ziemię mgły Terrigen, przez co populacja stała się Inhumans i nabyła różne zdolności. Seria zawiera starzejącego się i wątpiącego w siebie Kapitana Amerykę, Bruce'a Bannera, który został fizycznie oddzielony od Hulka, prezydenta Normana Osborna, przygnębionego, wypalonego Wolverina, a także wielu nowych bohaterów i złoczyńców. To złożona i kosmiczna historia, ale główną atrakcją jest mroczny ton tamtego świata. Numer osiem. Future Imperfect. We wczesnych latach dziewięćdziesiątych The Incredible Hulk przedstawiał fabułę, która badała powojenną przyszłość nuklearną, w której ludzkość niemal wymarła. Hulk, doprowadzony do szaleństwa przez promieniowanie, jest w stanie uzyskać mentalną zdolność Bruce'a Bannera, zachowując fizyczną formę. Powstaje Maestro, inteligentny, supersilny Hulk, który rządzi pozostałą populacją żelazną, zieloną ręką. Kiedy Hulk, którego znamy i kochamy, spotyka siebie w mrocznej przyszłości, musi walczyć ze złowrogim odpowiednikiem. Numer siedem. Punisher: The End. W dwa tysiące czwartym roku Marvel opublikował ten pojedynczy tytuł napisany przez legendarnego Gartha Ennisa. Przedstawiał świat post-apo, w którym Frank Castle jest jednym z nielicznych ocalałych z nuklearnego holokaustu. Punisher przeżywa po ukryciu się w schronie przeciwbombowym pod więzieniem, w którym był przetrzymywany. Teraz poluje na polityków i przywódców odpowiedzialnych za masową wojnę, która zakończyła niemal całe ludzkie życie. Kiedy ich znajduje, mówią mu, że są ostatnimi żyjącymi ludźmi na ziemi, ale Castle i tak ich zabija. To dopiero przygnębiające zakończenie.
Numer sześć. Marvel Zombies. Ta oś czasu Marvela nastawiona na grozę powstała w połowie lat dwutysięcznych. Limitowaną serię napisał twórca Walking Dead, Robert Kirkman. Seria pięciu numerów przedstawia epidemię zombie ogarniającą społeczność herosów, którzy szybko pożerają wszystkich ludzi pozostałych na ziemi, nie zostawiając pożywienia innym zombie. Oryginalna seria kończy się, gdy kilku zombie herosów zjada Galactusa i nasyca się jego mocami, tworząc własną kosmiczną istotę pożerającą planety i ciała. Numer pięć. Staruszek Logan. Fabuła Staruszka Logana, będąca inspiracją dla filmu Logan, opowiada o przyszłości rządzonej przez superzłoczyńców. Po tym jak Mysterio nakłonił go do zabicia reszty X-Men, Logan zdecydował się wycofać. Historia zaczyna się, gdy Logan przyjmuje zlecenie od Hawkeye'a. Kiedy eskortuje ładunek po U S A, widzimy resztki społeczeństwa kontrolowanego przez złego Hulka i Red Skulla. W końcu, po wielkiej dawce przemocy, Loganowi udaje się dostać zapłatę i wrócić do domu. Tam dowiaduje się, że jego rodzinę zabił nikczemny gang Hulka. Numer cztery. Era Ultrona. Era Ultrona Briana Michaela Bendisa miała zaskakująco mały wpływ na film Avengers. Ta historia skupia się na tym, co się dzieje, gdy Ultron podróżuje z alternatywnej przyszłości, w której jest władcą, by przejąć oryginalny świat. Atak Ultrona za pomocą Sentineli jest szybki i brutalny. Odbiera życie zarówno bohaterom, jak i zwykłym obywatelom. Po kilku szalonych podróżach w czasie bohaterowie są w stanie zapobiec nadejściu wydarzeń z osi czasu Ultrona. Jednak widok wersji świata pod jego rządami nie jest czymś, o czym łatwo zapomnimy. Numer trzy. Dni minionej przyszłości. Jeśli chodzi o ponure alternatywne linie czasu, trudno przebić X-Men. Już na początku lat osiemdziesiątych jako część sagi Chrisa Claremonta obejmującej kilka serii w ciągu dekady, X-Men badali potencjalną przyszłość, w której świat był zdominowany przez Sentinele i mutantów przetrzymywanych w obozach. To przerażająca wizja, zwłaszcza biorąc pod uwagę, co mutanci reprezentowali dla wielu czytelników. Mistrzowsko napisana historia przedstawia współczesnych X-Men, którzy próbują powstrzymać upływ czasu. Historia kończy się niepewnym sukcesem. Dystopijna przyszłość z tej serii została powtórzona w telewizji, filmie i sequelowych komiksach. Numer dwa. Era Apokalipsa. Świat jeszcze mroczniejszy niż piekielny krajobraz dla mutantów ufundowany przez Sentinele. Zmutowany Bóg Apocalypse powstał, by przejąć cały świat. Ta oś czasu nie jest dobra dla nikogo. Apocalypse jest świadkiem śmierci profesora Xaviera po niefortunnej podróży w czasie. To skłania go do realizacji swojego planu wcześniej niż w pierwotnej linii czasu. W końcu podbija świat. Era Apokalipsa to rozległa historia opowiedziana w połowie lat dziewięćdziesiątych. Stała się przesadzona, nim dotarła do końca, ale oś czasu, w której rządził Apocalypse, pozostaje najbardziej przerażającą ze wszystkich alternatywnych osi czasu Marvela.
Numer jeden. Ruins. Ta ponura miniseria napisana przez legendę komiksów Warrena Ellisa zawiera wspaniałe malowidła w dwóch wydaniach. Przedstawia alternatywną możliwość tego, co mogłoby się stać. Ruins opowiada historię Ziemi, na której wszystko, co może pójść źle, pójdzie źle. To zaskakująco dorosła historia. Avengers występują jako szalona secesyjna grupa. Jean Grey jako prostytutka zamordowana przez kanibalistycznego Nicka Fury'ego, a kilka wypadków spowodowało śmierci i choroby wielu bohaterów. Te dwie części serii są niewiarygodnie mroczne od początku do końca i mało prawdopodobne, że Marvel zafunduje nam jeszcze coś takiego. Podobał wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla was mamy. Po więcej wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.